Witam Was wszystkich w nowym odcinku na kanale. Jest ze mną Karolina i Amelia. I dzisiaj będziemy oglądać Mondara. Jak przeżyć w świecie Trevora Hendersona. Zapowiada się ciekawie.
Zatem
A i jesteśmy ogólnie bardziej tak, nie wiem, na mieście.
W miejscu publicznym.
No tak, w miejscu publicznym, więc będzie można słychać jakieś auta czy coś, jak na przykład teraz słychać, bo raczej to słychać, a więc zaczynamy.
witaj, strudzony wędrowcze. Jaki jest twój problem? Co cię tu sprowadza? A no tak, rozumiem. Czyli
Nic, nic, nic mnie nie sprowadza.
Dosłownie nic. A ciebie?
Nic.
No, nic nas tu nie sprowadza.
wstałeś jak co dzień rano i się okazało, że za oknem znajduje się
Ty, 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 mata! Wstałem.
jakiś dziwny facet z syreną zamiast głowy, a
Tak, pod moim domem stoi.
No ty! Tak, to było wczoraj, tak, pamiętam. Ja sobie idę na dwór, a tam taki typek z syreną zamiast głowy.
Tak, na pewno.
To pamiętam.
Dokładnie.
w miejscu z teoretycznie pustej ściany pojawiła się ogromna szczęka, ochoczo uśmiechająca się.
Tak, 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 tak było, tak było.
Tak, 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 no.
No.
Znajduje się jakiś dziwny facet z syreną zamiast głowy, a w miejscu z teoretycznie pustej. Prawdopodobnie czasoprzestrzeń ponownie zaczęła działać wbrew podstawowym zasadom naturalnego prawa ludzkiego, a ty obudziłeś się w świecie
Nie chcę żadnej lekcji fizyki, czy tam matematyki, czy czego.
No właśnie.
Daj nam...
Wakacje.
Trevora Hendersona. Jest to to dziwne miejsce, w którym po wyjściu na ulicę możesz natknąć się na tą, nie wiem, postać wielkości dużego wieżowca, która właśnie idzie po pobliskich domkach.
No właśnie tak wczoraj, dokładnie to.
Spokojnie, wiemy, co robić. Specjalnie dla takich jak ty przygotowaliśmy 14 zasad, a raczej 14 pomysłów na przeżycie w świecie potworów Trevora Hendersona.
Tak! Dobra, na pewno z nich skorzystam.
Przyda, przyda się, przyda.
Przyda się w życiu, tak.
Mhm.
To będzie 14 minut. Oczywiście, które będą najlepszymi minutami mojego życia. Start.
Tak, tak.
Bo nie miałem normalniejszego pomysłu na odcinek specjalny z okazji 70 tysięcy widzów, a ten wydawał się tak głupi, że aż żal go nie zrealizować. Ale drogi pacjencie, poczekaj, odleciałem. Proszę rozsiądź się wygodnie. Jeżeli jesteś nowy w naszej klinice, to proszę zostaw subskrypcję.
Nie.
A także kciuka w górę, ponieważ
Gościu, na publicznej ławce to ja się tu nie rozsiądę wygodnie. Tu jest twardo.
Tak.
bardzo nam to pomoże. A teraz rozpocznijmy krwawą wiwisekcję, to znaczy przed tobą 14 pomysłów.
Lili.
Sad przetrwania. Sad przetrwania.
Numer 1. Często śpi. Przecież kto nie chciałby znać swojej przyszłości, zwłaszcza jeżeli jesteś w tym jednym świecie, w którym wszystko idzie nie w tą stronę, w którą powinno.
Jestem. Właśnie tam jestem.
No to się odwróć i idź w inną stronę. Tak! Jak wszystko idzie w tą stronę, w którą nie powinno, to się odwróć i idź w tą drugą stronę.
Właśnie. Logiczne.
Tak.
Nauki trochę.
No właśnie, będąc w tym miejscu, musisz zdawać sobie sprawę z faktu, iż znajduje się tutaj taki pewien bardzo dobry ziomek, który nazywa się Longhorse.
No i ja mu przybiję piątkę i będę się z nim przyjaźnił.
Będzie zajebiście.
Tak.
A jeżeli chcesz spotkać tego jegomościa, a zaręczam, że na pewno będziesz chciał to zrobić, często śpi.
Tak.
Otóż pojawia się on jedynie w twoim śnie, a jeżeli już go zobaczysz, to wiedz, że najbliższe dni nie będą najmilsze, zatem będziesz mógł przygotować się na
Często śpi, a jeżeli go już widzisz w śnie, to przygotuj się, że twoje sny, twoje dni nie będą najmilsze. Albo źle zrozumiałam, albo to jest bez sensu.
Mhm. No. A więc oglądamy dalej.
szybki wpier... To znaczy, będziesz mógł przygotować zapasy na nadchodzącą katastrofę. Numer 2. Nie korzystaj z wszelkiego rodzaju środków lokomocji. Najlepiej
Tak, dobra, no to ja wiem, ja będę codziennie do szkoły szedł piechotą, te 2-3 kilometry.
Będziemy się... Tak.
Dobra, co tam?
Walić to, idziemy na piechotę wszędzie.
Tak. Albo do Warszawy na piechotę, nad morze na piechotę, wszędzie na piechotę.
Tak, tak, wszędzie, wszędzie.
wszędzie popierdzielaj z buta. No co, tak trudno? Przynajmniej zadbasz o kondycję, a jednocześnie
No właśnie, to przed chwilą powiedzieliśmy.
nie narazisz się człowiekowi o odwróconej twarzy. Ale w sumie poznałem go.
No tak. No to może byśmy mu pomogli, odwrócili mu tą twarz, tak, takie.
Tak.
A ogólnie fajny, fajny materiał, Mondar. Plus milion do bycia fajnym.
Całkiem spoko gość. Otóż na przestrzeni ostatniego stulecia skurczysyn ten widywany był w miejscach wielu wypadków drogowych. A rzekomo nawet sam je powodował, jednak nie mówcie tego głośno, bo gościa łatwo urazić. Niestety nie kończy się to zbyt dobrze, ponieważ jeżeli obrazicie jego uczucia, o cóż,
To na nas zakrzyczy. Dobra, gościu o odwróconej głowie, The Upstein, coś tam, head, coś.
Będzie strasznie.
Jesteś bardzo miły, tak.
Mhm, bardzo.
Mhm, bardzo.
skończycie jak ta para na tym kolorowym zdjęciu. Cóż, co stało się z tymi pacjentami? Nie mówcie tego głośno, ale zdjęcie to zostało zrobione miesiąc przed ich zniknięciem. Jednak prawdopodobnie po prostu
Straszne. Bardzo straszne, to jest takie straszne, ja się boję.
Boję się.
wyjechali na wakacje do Japonii i stwierdzili, że tam zostaną. Przecież kto nie lubi mieszkać pośród wysokich budynków? Jednak morał z tego taki, byś pod żadnym
Mieszkamy na wsi, a oto jest reklama, a więc szybko niech reklama minie. Nie, nie wiem, nie chce mi się robić cięcia.
pozorem nie korzystał z
Co jest?
Uciekają od nas, bo się drzemy.
Okej, jacyś ludzie nas uciekli za to. Dobra, nic tam się nie stało. Nic, dobra, oglądamy dalej Mondarka. Ja się
jakiegokolwiek środku lokomocji. Zwyczajnie chodź wszędzie z buta. Spokojnie, buty to dobra rzecz, można nawet chodzić w kapciach. Nie mamy czasu. Numer 3.
O kurde, akurat się złożyło, że mam na sobie kapcie.
Wow!
Wow! Tak.
Nie przechodź pod latarniami miejskimi.
A no to...
A gdzie?
Ja
Jak wszędzie są latarnie, to my będziemy łazić gdzieś, nie wiem.
Nie, no my musimy się wtedy, nie wiem, zakopać pod ziemię i kopać tunel, żeby tylko nie przyjść pod latarniami.
Tak. Żeby przeżyć.
A tak się akurat składa, że jesteśmy na wsi i nie ma u nas latarni miejskiej.
Wcale.
Wcale.
Nie ma.
U nas są latarnie wiejskie.
<laughs> No właśnie.
Po zmroku. Drogi pacjencie, czy pamiętasz, jak przed chwilą wspomniałem, byś wszędzie chodził z buta? Najlepiej zostań w domu i śpij 24/7. Na
No ale...
Prześpimy całe życie, będzie zajebiście.
A przed chwilą, przepraszam, czy ty nie mówiłeś pewnego słowa w pierwszym podpunkcie? Mhm. Nie śpi, nie śpi. Tak, bo Longhorn cię dopadnie.
Bo przyśnij dzisiaj i będziesz miał złe dni. I w ogóle.
Właśnie. No to zarąbiście.
Mhm.
pewno wszystko skończy się dobrze, ponieważ jeżeli po zmroku będziesz chodził tymi pustymi uliczkami położonymi na przedmieściach,
Po co miałbym chodzić po zmroku tymi pustymi uliczkami położonych na przedmieściach?
<laughs>
Nie, ja nie mam przedmieści. U nas są tylko 3 ulice, które nie są nawet nazwane.
Tak. Nie Sabina.
na pewno nie może to skończyć się najlepiej,
Sabinie.
Sawiniec, droga kościelna i ten...
Kościelna.
I nie wiem, dobra. Nasza tutejsza miejscowość jest mała.
To jest zadupie.
Właśnie, taka malutka jest taka.
No.
ponieważ narazisz się
Dusi się, pomóżcie mu!
Wzywamy karetkę.
Siren Headowi w nowej formie. Tak, spotkałeś go w drodze do naszej kliniki w chwili, gdy popierdzielając z buta, mam nadzieję, przecież nie jechałeś samochodem, co nie? Radośnie hasał sobie po polu, tylko że
A czy ktoś przed chwilą nie mówił, że mamy... Nie.
W nocy nie iść?
Dobra, dobra, to nie ma sensu. Weź trochę pomyśl, zanim coś powiesz. Dobra, oglądamy cię dalej. Jak ja to kończę na 5 minutach. Ja kończę ten filmik na 5 minutach, bo ja nie wytrzymuję.
To jest strach.
wtedy miałeś syrenę zamiast głowy. Oczywiście, pacjencie, musisz wiedzieć, że on jest zmiennokształtny i równie dobrze ja mogę nim być.
Boję się.
No to co? To takie jakby...
Amelka!
Ty Siren Headzie, ty. No, Mondar, ale skoro... No nie wiem, czy ty nim jesteś, skoro...
Nie.
A może ty tylko próbujesz nas oszukać. Coś czuję, że on jest tym niebezpiecznym, tym zmiennokształtną postacią tą, bo tak, bo to jest jego pułapka na to, by nas zwabić. Mówi, nie chudźcie nocą, a tak naprawdę jak...
Trzeba chodzić nocą.
Tak, bo wtedy on w dzień poluje, jak jedziesz autem.
Tak. Może być.
A więc Mondar, coś tutaj kręcisz.
Ale tego byś nie chciał.
Wracając do podstawowej zasady numer 3, zwyczajnie trzymaj się z dala, bo ci, którzy przechodzą pod latarniami, już nigdy spod nich nie wychodzą.
Powiem tak.
Zasada numer 4. Unikaj opuszczonych budynków. Opuszczone budynki w innych częściach tego wszechświata prawdopodobnie bywają normalne. Pewnie wchodzisz tam i zwyczajnie wychodzisz, jednak każdy, kto zginął w opuszczonym budynku w tym świecie, nie przeżył.
No ja tak robię.
Do naszej kliniki dochodzi mnóstwo wiadomości o pacjentach, którzy zapuściwszy się przykładowo do starego opuszczonego parku rozrywki, zniknęli w szczękach. <clears throat> To znaczy, no wiesz, nie mogę mówić
Co jest? Co jest? Co to ma być?
<laughs> Co jest?
wszystkiego, jednak jeden z naszych pacjentów, który trafił do naszej kliniki, odnalazł ten telefon należący do jednego z jego ziomków, którzy będąc w opuszczonym parku rozrywki właśnie
Dobra, to jest jakaś filozofia. Znaleźć ten telefon jest w opuszczonym parku, bez ziomków swoich, coś tam, coś.
natknęli się na to coś. Prawdopodobnie to zwykłe graffiti, jednak ono zniknęło. Co mogło się z nim stać? Nie, to nie zwykłe graffiti, to Smile Room, czy coś. O tym jegomościu jeszcze trochę wspomnimy, lecz musimy powiedzieć o jeszcze jednym, a raczej o dwóch, trzech, czterech.
Dobra, ja to kończę.
Koniec, za głupie to jest.
Nie, nie, za dużo, za dużo, za dużo. Oczywiście wszystko zrobił Mondarek. Oczywiście Mondar jest gitys. Polecam go oglądać. A my się będziemy żegnać. Zostawcie subika i łapencję w górę. No to cześć. Cześć.